Piracie, dawaj na pokład. Płyniemy na port Pirateswap, gdzie szybko i bezpiecznie wymienisz swoje skiny na lepsze. Z kodem lisowiec plus trzydzieści pięć procent przy wymianie. Dodatkowo jako twój kapitan mówię ci, że za swoje pierwsze trzy transakcje możesz zgarnąć łącznie trzydzieści dolarków i możesz ode mnie zgarnąć dodatkowe skiny, darmowe oczywiście, za to, że wymieniasz z moim kodzikiem, więc zachęcam serdecznie. I na co czekasz? Oddaję ci swój statek, jest na wybrzeżu i widzimy się na porcie Pirateswap. Pozdro, ahoj, piracie. Dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Casehuga. No i słuchajcie, wejdźcie sobie w plusik, piszcie sobie najsigmowszy kodzik lisowiec, który oczywiście, jak to on, daje wam cztery złote na start plus dwadzieścia procent przy każdym doładowaniu. Możecie doładować przez Visa, Blik, gift cardy, wasze skiny, bitcoiny, Skrill. Naprawdę was zachęcam, mordeczki. No i słuchajcie mnie. Evencik fajny, Battle of Olymp. E, Apollo sobie otwórzmy. pięć takich skrzyneczek. Pyk i siabalabdablab, Royalek. Pięknie. Dobra, no i tak można zaczynać odcineczek. Mimo że troszeczkę na minusie, to i tak można tak fajnie zacząć. I pamiętajcie, że przy sigmowym kodziku lisowiec możecie naprawdę fantastyczne skiny zgarnąć. M cztery, M P dziewięć, Shadow Daggersy, Broken Fang Glovesy, M cztery od ośmiu złotych i osiemdziesiąt jeden, no prawie osiemdziesiąt dwa złote. Na Shadow Daggersy Broken. No naprawdę was, mordeczki, zachęcam, bo warto, warto i warto. Naprawdę warto. I czym większa kwota, tym większe szanse, ale o tym już wiecie. No i dobra, no to lecimy, nie? Dobra, na początek Glory. Glory, piąteczka. E. I mamy, no, nieciekawie, nieciekawie na pewno. E, dobra, weźmy sobie Sparta, Sparta, dawaj Sparta, Royalek, ładnie. No i jest tu tak, no, fifty fifty, nie? Tak średnio, nie? No i przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich, mamy Royalka i mamy Gloczka. Fajnie, fajnie to idzie. No ale dobra, no. Bo my tu tak. E, no to Olympuska sobie. E, weźmy. Pyk. I No tak, tak, tak średniawo. Dobra, chodźmy już na batelkę. No i pamiętajcie, że tu macie darmowe skrzyneczki, więc zachęcam was do otwierania ich. E, dobra, weźmy sobie diamencika. Diamont, ładna. Uuu, ładnie poszło teraz. No, dobra, mamy gloczka. Mm, Platinum, dobra, spoko. Gold, no jest tak, pyk. Silver, jest, no, jest Lipson, ale no darmowe, no to zawsze, nie? A możecie naprawdę fajne skiny, nie? O, zobaczcie. Więc zachęcam do otwierania. I Ironic, no jest w miarę, nie? Zawsze darmowe, to warto. pięć dni do końca evenciku Battle of Olimp, przypominam. No i dobra. Mm. Dobra, case battle, walniemy sobie. Pykniemy sobie batelkę. Dobra, no to let's go, lecimy, nie? Mm, dobra. Pyk, dualek. Yy, dobra, weźmy sobie jeszcze to. Pyk, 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 pyk. No i pyk, pyk. Coś jeszcze? Dobra, weźmy sobie te i pyk. I to jest mocna batelka. I taką sobie właśnie weźmy. Pyk, let's go, lecimy. No i let's go. Zróbmy to. E, dobra. Graj z losowym bocikiem. Let's go, nerd. Let's go. Na początek evencikowe skrzyneczki. No i ładnie siadło. Nawet git. Dobra. O, royalek ma. Royalek może być tu nieciekawy. No, tutaj odbieraliśmy sobie diamenciki, ale to zobaczycie w niedługo w, w odcineczku. Dobra. No, mamy tak pięćdziesiąt. Fu, fu, fu. Remisik był. E, dobra, no jest tak, no nieciekawie. Bot, nerdzik. Apollo teraz musi. O, Apollo oddał. Ładna A W P-czka w ogóle. Dobra, spoczko, spoczko. Witam Basi. Dobra, no zobaczymy ile jeszcze. A trochę tych skrzyneczek jest. Dobra, ładnie, ładnie nawet. Ładnie. O, to też fajna, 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 fajna A W P-ka. Stream, no i git. Dobra, no zobaczymy jak to pyknie, nie? Jak to pyknie, to będzie Sigma. Dobra, no fajnie, fajnie. Mm. Ładnie, ładnie siadło. O, teraz no on lepszy, ale to tam ciul. Yy, dobra, on teraz. Widać, że Akaczyk był fajniejszy. No to takie same. Zobaczymy, zobaczymy jak to dalej, nie? Dobra, u, takie same niutkie. <laughs> No jest, jest okej, jest okej, nie? O, Royalek, no i o to chodziło. O to chodziło, dobra. Ulala, fajnie, fajnie, fajna. Fajna naklejeczka.
Yy, dobra, no spoko, no spoko. Na tą chwilę idzie naprawdę spoczko. Hebomb, no dało tak, tak sobie, ale no jest i tak dobrze. Dobra. Yy, moje słabsze. Oj, oj, oj. Dobra, no. <laughs> Tutaj to, to, tutaj to jakaś tragedia się zdarzyła, ale nie jest źle. Nie jest źle. Jeszcze przed nami mocne skrzyneczki, więc zobaczymy, jak to nam pyknie. Pyk. Dobra, no spoczko. Faj... O, faktycznie. No troszeczkę, ale... Oj, oj, oj. O, Shadow Daggersy mu pykły. Oj, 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 oj. Co za nerd. Dobra, rękawiczki nam, ale no on ma droższe. Ajajajajaj. No to jest słabo, słabo, słabo. Nie wiem, jak możemy to teraz pyknąć, no bo to, co się stało w tej chwili, to jest po prostu niewiarygodne. Po prostu niewiarygodne. No niestety już raczej się nie pyknie nam, więc już jesteśmy na przegraną, na przegranej pozycji. Tu nie ma co już mówić, nie? No niestety tak jest, no. Co z tego, jak on, tak. Shadow Daggersy, no po prostu, ajajaj, to nawet się nie dało zresztą. Shadow Daggersy, flip, <laughs> no nie, nie, po prostu się nie dało, no trudno, trudno, tak czasami jest. Ale zapraszam was oczywiście na stronkę CaseHuga, no i kodzik lisowiec, wpłaćcie sobie pięć dni do końca evencika, naprawdę was zachęcam. Pa, pa. Przypominam, że naprawdę są fajne skinki do zgarnięcia przy doładowanku, więc warto, warto, warto. Bijajcie i pamiętajcie, że tutaj za levelek też macie, no naprawdę warto, więc trzymajcie się i teraz narka. Lisowiec, najlepszy kodzik.